Czy trzeba moczyć tą flizelinę w wodzie przed wtopieniem ją w masę, czy jednak nie trzeba? Kilka dni temu nagrałem film na ten temat z pytaniem, czy moczyć, czy nie moczyć. Bardzo dużo osób się wypowiedziało. Z reguły były to komentarze prześmiewcze, raczej e, ludzie wyśmiewali tą teorię moczenia. Niektórzy dość mocno, dość dobrze argumentowali, czemu to robić, a ja postanowiłem to po prostu przetestować. W tym celu zabrałem kawałek płyty G K, wyczyściłem. A, i tu od razu zadam Wam pytanie. Gruntujecie płytę taką, czy nie gruntujecie gruntem? Piszcie w komentarzach, jestem ciekaw, co o tym myślicie. Przy okazji zaobserwujcie kanał i lajkujcie film, jeśli się Wam podoba. A wracając już do samego testu, to na płytę nakładam dwa wąskie paski masy szpachlowej Vario, tak by wtopić w nią siatkę. A w zasadzie może lekko ją nanieść, bo jak zobaczycie, nie chcę jej mocno wciskać w klej, tak by test miał sens, abyśmy nie wtopili za mocno tej taśmy, bo wiadomo, że jak ją wtopimy, czy z wodą, czy bez wody, bardzo mocno w masę, to ona i tak będzie trzymać. Przy okazji wykonałem jeszcze test gryzienia, tak zwanego gryzienia włókna szklanego z takiej flizeliny i faktycznie mokra flizelina nieco mniej gryzie. Co do samego przylepiania się taśmy, czy tam nakładanie ją na masę, to wydaje mi się, że faktycznie lepiej się trzyma od razu, zwłaszcza jeśli robimy sufity i samo rozprowadzanie taśmy szpachelką, czy tam po prostu ją wtapianie, wygładzanie jest zdecydowanie też takie przyjemniejsze, wygodniejsze. Ta szpachelka się lepiej prowadzi po tej wodzie, można powiedzieć, z taśmy. Nawet kiedy, można powiedzieć, przesadzimy z tą wodą w taśmie, to wydaje mi się, że też nie ma problemu, bo spokojnie tą szpachelką tą wodę ściągniemy, zbierzemy i nie ma jej nadmiaru. Oczywiście każdy będzie robił po swojemu i taki, taka woda wcale nie jest w ogóle potrzebna do wtapiania taśmy, nie, żaden producent tego nie zaleca, ani taśmy, ani mas, ale jak ktoś lubi, jak komuś to pomaga, to wydaje mi się, że można robić, można próbować, choć oczywiście wszystko na własną odpowiedzialność. Ja nikogo do tego nie namawiam, nikogo do tego też nie zniechęcam. Sam w sumie tak naprawdę nie wiem, jak będę robił w przyszłości. A teraz już widzimy sam efekt końcowy po wyschnięciu masy. Możecie zobaczyć, że praktycznie tak samo są wtopione. Nieco bardziej, wydaje mi się, wtopiona jest, może wtopiona, wtopiona to złe, złe słowo, a nieco bardziej wyrównana jest ta bez wody. Może po prostu woda na początku stanowiła taką barierę do właśnie masy i kiedy woda wyschła, widać, że tam gdzie masa była, to masa została, a tam gdzie była woda, to po prostu woda odparowała i wyszła taśma bardziej na wierzch. Masa po prostu została wciągnięta. A co do samego trzymania się e, flizeliny, wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo, bardzo podobnie. Nieco Mocniej trzyma jednak moim zdaniem ta właśnie z wodą. Ale co najlepsze, możecie też zauważyć taki efekt uboczny o tym gruntowaniu płyt, co Wam mówiłem. Popatrzcie, mimo że masę wcierałem mocno w płytę, to mimo wszystko odspoinowała się masa od płyty. Podsumowując, myślę, że każdy sam sobie powinien robić tak, jak się mu podoba, tak jak mu wygodniej. Każdy może sobie przetestować na jakimś jednym pomieszczonku zrobienie takiej flizeliny z wodą i sam stwierdzi, czy mu to odpowiada, czy nie. Dodatkowy koszt pracy jest znikomy, praktycznie żaden, więc tak jak mówię, każdy sam niech sobie próbuje, robi po swojemu. Subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie, a ja zapraszam na inne moje filmy na kanale.